Nazywam się Agnieszka Wydro, jestem certyfikowaną terapeutką odnowy biologicznej twarzy i ciała. Innymi słowy, wykonuję odmładzające masaże. Cenię sobie naturalne metody, jak i naturalne kosmetyki. Takimi właśnie są kosmetyki od Eliksiru z Maroka. Uwielbiam je wszystkie. Opowiem może o olejku arganowym, który słynie z właściwości odmładzających, nawilżających, liftingujących. Eliksir z Maroka, olejek arganowy ma w kilku odsłonach. Jest z dodatkiem zielonej herbaty, z gardenią oraz z nutą piżma. Wszystkie te odsłony są cudowne. Uwielbiam je wszystkie. Przede wszystkim za ten zapach, ale i nie tylko. Właściwości, tak jak wspominałam, są nawilżające, liftingujące i jeszcze pięknie pachną, więc możesz użyć go do masażu ciała, do masażu twarzy, do nawilżenia włosów i skóry. Pokażę Ci krótki automasaż, który możesz wykonać w domowym zaciszu, dzięki czemu będziesz odmłodzona od środka na zewnątrz i olejek się lepiej wchłonie. Aplikacja jest bardzo łatwa. Pompeczka, olejek, zaczynamy. Zobaczcie, jak pięknie się rozprowadza, lekko, nie jest obciążający. Masuj intensywnym ruchem. Zacznij od mostka, opracowywując miejsce po miejscu cały dekolt. Dzięki temu rozluźni się cała strefa i uwolni Twoją szyję od spięć, no i twarz. Przejdź tutaj na sferę bardzo problematyczną. Mięsień czworoboczny lubi się bardzo spinać. Dzięki temu, jeżeli będzie tu wszystko z tyłu rozluźnione, również będzie piękniejszy owal i twarz, i szyja. Szyjkę też masuj sobie tak średnio intensywnie. Nie bój się dotykać, oczywiście z wyczuciem, wedle swojej intuicji. Możesz jedną stroną wydłużyć szyję, drugą. Linia żuchwy, wszyscy chcemy mieć piękny owal, więc możesz mocniej użyć nawet piąstek. Pamiętaj, zasada jest od środka na zewnątrz, aby przeciwdziałać opadaniu. Śmiało możesz pomasować mocnymi ruchami, intensywnymi dosłownie, całą twarz, od środka na zewnątrz. Nosek. Nosek też z wiekiem lubi nam opadać, robić się większy, więc go Tutaj jakby odchudzimy, uniesiemy do góry, więc nacisk do góry i na boki i do dołu. Oczka również intensywnie, okrężnymi ruchami, górna i dolna powieka, druga strona. No i czoło, czoło i te zmarszczki. Najlepiej się nie marszczyć, ale jest to trudne, więc mocno, mocno, nawet możesz użyć pięści. Na końcu przegładź, przegładź, aby olejek się pięknie wchłonął. Możesz użyć jeszcze mgiełki jakiejś lub nawet zwykłej wody, kilka kropelek zwilż ręce, aby olejek się pięknie bardziej połączył ze skórą. Pachnę, jestem wymasowana, odmłodzona.